Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Witam Darka, witam Grzegorza, szczęść Boże. Witam Łukasza, Cecylię, Bożenę, Beatę, moją siostrę, która jest przy mnie, Halinę, Piotra. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam, Grzegorza, którzy dołączają do naszej wspólnej modlitwy na Koronce Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze. W naszych intencjach za naszą ojczyznę Polskę, za prezydenta Karola Nawrockiego, w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza, radość nieba dla niego, w intencji Ojca Świętego Leona, za wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę, za zmarłą mamę i zmarłych z rodziny, za mamę i siostry Pablo Picasso, za córki z rodzinami, o zdrowie dla męża, za kapłanów, zakonników, o pokój na świecie. Módlmy się za wszystkich tych, którzy prosili nas o modlitwę i nie potrafią się modlić. Módlmy się za tych, którzy hejtują Kościół, za hejterów, którzy się tu pojawiają na tym kanale. Módlmy się w intencji mojej parafii w Koszarawie Bystrej. Módlmy się w intencji Franka Siostrzeńca, który za kilka dni będzie obchodził swoje kolejne urodziny. Dziękujmy za dobrą operację dla naszej mamy. Módlmy się o szybki powrót do zdrowia. <clears throat> Módlmy się w intencjach, które proszono nas. Wpisujcie intencje, dajcie kciuk do góry. Jeśli możecie też, to wesprzyjcie ten kanał tradycyjnie super czatem, super naklejką, wspieraniem cyklicznym co miesiąc. Módlmy się tak o to, co prosi Grzegorz. O powrót do zdrowia dla Darka prosi Darek, ale to nie chodzi o Darka, który pisze, tylko o Darka troszkę innego. Kolega. Módlmy się w intencji wypoczywających na wakacjach. Rozpoczynamy naszą koronkę. Zachęcam do udostępnienia. Kciuk do góry, moi drodzy, każdy zalogowany. Piszcie hashtag modlitwa, hashtag miejscowość, skąd jesteście, hashtag Jezus, hashtag Pawlukiewicz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. <clears throat> Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Modlimy się także za hejterów. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie
dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Trzecia dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Oliwcia YouTube napisała: ja tam nie wierzę w Boga, ale Oliwcia, Bóg w ciebie wierzy. Dokonał ofiarę ze swojego życia na krzyżu, między innymi za ciebie, więc ta piąta dziesiątka będzie w twojej intencji i w naszych wszystkich intencjach o łaskę wiary dla Oliwci. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Za naszą Ojczyznę Polskę, za prezydenta Karola Nawrockiego, za naszą mamę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, czy nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich zniewolonych jakimkolwiek grzechem, za tych, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła, za tych, którzy nie wierzą, o łaskę wiary. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo, później możecie, macie czas na pozdrowienia, na pytania. Jestem do dyspozycji. Pan z wami.
I z duchem
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Dobrze, jeśli macie jakieś pytania, dzisiaj modliła się ze mną siostra moja, nawet ją było dość dobrze słychać. Właśnie są te mikrofony, które dzięki waszemu wsparciu udało się kupić. Są także rozdzielacze. No dzisiaj było lepiej, nie było pogłosu, bo to też na 3 zestawy, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za każde wsparcie, super chat, super naklejkę, obejrzenie reklam, to też jakiś tam grosik wpada. Bardzo dziękuję. Czy Franciszkanie mogą przebywać w pustelni? Tak, my sami mamy pustelnię w Jaworzynce, niedaleko Koniakowa, jako miejsce odosobnienia, ale też miejsce takiej modlitwy, szczególnie święty Franciszek też posiadał taką pustelnię. Może można też do tej pustelni naszej przyjechać na chwilę, łapać trochę też takiego oddechu duchowego, tak samo jak zresztą do Koszarawy Bystrej, ale dopiero po wakacjach, bo w wakacje nie mamy, moi drodzy, miejsc. Zachęcam do wsparcia tego kanału, tak jak Mirek Grabiec ma super naklejka, super czat, wsparcie comiesięczne z poziomem wyżej. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczyniają się do rozwoju tego kanału. Siostrę mam uściskać, siostra odzdrawia, jest po mojej prawicy, a po waszej lewicy, także bardzo wam dziękuję. Dobrze, moi kochani, dzisiaj będziemy kończyli. O dziwo, zobaczcie, nie ma hejterów dzisiaj. No coś się stało, więc dobry czas. Wczoraj był Armagedon, więc zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze chwilę, może dobijemy do 15 minut. Szczecin, parafia świętego Ottona. Bardzo się cieszę, że jest pani Urszula z nami. Dobrze, że jesteś. Życzę wszystkim dobrego wieczoru. No to, moi drodzy, rozłączam się. Trzymajcie się Jezusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.